Przepraszam za spóźnienie.
Proszę pani, tak nie będziemy robić. Szanujmy się nawzajem, dobrze? Proszę obie ręce na kierownicy. Młodzież. Powiedz takiemu, to i tak zrobi po swojemu. No i na co pani czeka? My ruszymy dzisiaj, czy nie? A na trzy to umie pani zawracać?
Nie.
To proszę tu wjechać, wyjechać na wstecznym i pojechać z powrotem. Łatwe? To proszę wykonać.
Panie instruktorze, czy mogłabym dzisiaj poćwiczyć łuk?
Pozwoli pani, że to ja będę układał program szkolenia, dobrze? No proszę pani, dzisiaj bardzo słabo. Proszę się jakoś ogarnąć, bo ja pani nie widzę na tym egzaminie. Na tym skrzyżowaniu w prawo, na rondzie prosto i dalej w lewo, dobrze?
Na rondzie prosto, a dalej jak?
Proszę pani, czy muszę wszystko trzy razy powtarzać? Proszę sobie przypomnieć.
Możemy się zatrzymać na stacji? Mam problem z pęcherzem.
Proszę pani, lekcja trwa jeszcze czterdzieści pięć minut. Po tym czasie może pani robić co chce. Proszę pani, znowu pani najechała na linię ciągłą. Tak się nie będziemy bawić. Zawracamy na plac, proszę. No siema, larwo. Twoja pierwsza jazda?
Proszę?
Luz, instruktorem jestem. Nie obraziłem cię chyba. Dystans trzeba mieć!
Myślałam, że instruktorzy nie muszą pasów zapinać.
Kiedyś taka jedna pas mi rozpięła, to do dzisiaj nie mogę się dzieci doliczyć. A ty w ogóle wiesz, do czego służy ręczny?
No, do ruszania na wzniesieniu.
A do latania bokiem zimą to nie? Co? <laughs> Siema, ziomek, że łysa pierdoła? Pojedź w lewo teraz. <laughs> Nie wymuszaj! Kuźwa, gdzie my jesteśmy? Ty wiesz, jak wrócić na bazę?
No pewnie.
Zajebiście. Ej, weź tam zaraz na stację zjedź. Muszę zajarać, to se przerwę od razu zrobimy. Ej, czekaj, czekaj, pa, jakie dupeczki idą, otwórz okno. Powiem ci tak, jeździsz chujowo, ale są jakieś plusy, także może będzie z ciebie kierowca. Nie no dziewczyno, weź ty się naucz jeździć.
No a co robię?
To se zmieni instruktora.
Chciałabym.
Ale się nie da.